Oj, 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 to nie był dobry weekend dla kibiców Manchesteru City. Są tu tacy? To znaczy, zaczął się nieźle, bo w sobotę główny konkurent do Mistrzostwa Anglii przegrał swój mecz. Everton wygrał 1-0 z Arsenalem. Cały piłkarski świat był w szoku i czekał właśnie na reakcję ekipy Guardioli. A oni też przegrali 0-1, tylko że w niedzielę. W meczu z Tottenhamem zaprezentowali się naprawdę słabo. Niech świadczy o tym fakt, że Haaland nie oddał nawet jednego strzału na bramkę Kogutów. I już zaczęła się dyskusja, czy aby na pewno jest to dobry klub dla norweskiego snajpera. Myślę, że w tym sezonie widzieliśmy tylko 60% Haalanda. Pomyślcie o jego golu w pierwszym meczu z West Hamem, o przestrzeni jego ruchu. Wiem, że takie sytuacje nie będą się zbyt często zdarzały w sposobie gry Manchesteru City. Przyszedł z Borussii Dortmund, z ligi kontrataków. Być może rzeczywiście wybrał zły klub do wydobycia swoich najlepszych cech. Nie widzimy pełni możliwości Haalanda i Manchesteru City. On strzelił 25 goli, ale cała drużyna tyle samo co wcześniej. W dodatku więcej straciła, łatwiej ją skontrować. To inny, słabszy zespół, ale to nie wina Haalanda. City nie będzie grało cios za cios. Jego piłkarze nie mają tyle energii. Haaland będzie strzelał dużo goli, ale nie widzimy pełni jego możliwości ze względu na drużynę, do której trafił. Tłumaczy swoją teorię Jamie Carragher. Ja osobiście uważam, że to chyba lekka przesada i Haaland jeszcze nie jedno ma do pokazania. A to, że na razie City jest w dołku... No właśnie, bo dołek sportowy to jedno, ale poniedziałek po tej niedzielnej porażce z Kogutami okazał się dla kibiców giganta z błękitnej strony Manchesteru jeszcze gorszy. Właściwie to dostali brutalny knockout, jak Fabiański. I tu nie chodzi o to, co wydarzyło się na boisku, tylko to, co działo się przede wszystkim w biurach City. Po 4 latach dochodzenia Premier League wydała oficjalne oświadczenie, w którym obwieściła całemu światu, że klub szejków łamał liczne krajowe przepisy przez okres 9 lat, od 2009 do 2018 roku. Według dziennikarza The Times Martina Zieglera to ponad 100 zarzutów, czyli naprawdę sporo. Czego dotyczą te zarzuty? W takim dużym skrócie to wielokrotne fałszowanie księgi finansowej, niejasności w opłatach dla zawodników i ich agentów, niejasności w kontraktach piłkarzy, a nawet trenerów. Oprócz tego Manchester City miał też łamać zasady finansowego fair play. Uła! Wałki takie, że głowa mała, a co do głowy, to ona może działaczy z Etihad dopiero nieźle rozboleć. Kara za takie przewinienia może być bardzo surowa. Mowa tutaj o odjęciu punktów, to jest ten najlepszy, taki najdelikatniejszy scenariusz, bo w grę wchodzi nawet degradacja z ligi, co byłoby prawdziwym ciosem dla całego klubu, no i wiadomo, jego kibiców.
Manchester City jest zaskoczony ujawnieniem tych rzekomych naruszeń przepisów Premier League, zwłaszcza biorąc pod uwagę duże zaangażowanie i ogromną ilość szczegółowych materiałów, które zostały dostarczone Premier League. Klub z radością przyjmuje fakt, że sprawą zajmie się niezależna komisja, która bezstronnie rozpatrzy obszerny zbiór niepodważalnych dowodów, które istnieją na poparcie jego stanowiska. W związku z tym czekamy na rozwiązanie tej sprawy raz na zawsze. Tak brzmi oficjalne stanowisko Manchesteru City. Wiadomo, oni uważają, że są niewinni. Szejk Mansour już pewnie szykuje swoich najlepszych prawników. Teraz to dopiero zacznie się przeciąganie liny. Miguel Delaney z The Independent zwrócił uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, że Premier League to nie jest UEFA i tutaj nie ma żadnego przedawnienia winy. Tu jak jadą, to surowo. No dobra, to teraz pytanie najważniejsze. Czy Manchester City zostanie zdegradowany? Jakie są na to szanse? Do tego oczywiście bardzo daleka droga, ale pokażę Wam coś. Takie o, konto na Twitterze. Autor ukrywa się pod nickiem SLBSN. Podobno jest to kibic Manchesteru City i były doradca finansowy klubu z Etihad, a obecnie prawnik, który zajmuje się m.in. dużymi sprawami związanymi właśnie z klubami piłkarskimi i łamaniem m.in. zasad finansowego fair play. No i ten nasz SLBSN napisał coś takiego. Alarmujący czy też nie, sam zakres zarzutów wystosowanych przez Premier League jest na poziomie, który jeśli zostanie udowodniony, musi prowadzić do degradacji. A gdy ktoś mu napisał, że to się nie wydarzy, degradacji nie będzie, bo ucierpiałaby na tym marka całej ligi, to odparł, że podobnie ucierpiałaby, gdyby klub z takimi ciężkimi zarzutami nie został przykładnie ukarany. No brzmi to troszkę niepokojąco dla kibiców City. Ten dzisiejszy film chciałbym zakończyć słowami Pepa Guardioli z maja 2022 roku, gdy został zapytany o ówczesne zarzuty wobec City. Dlaczego bronię klubu i tych ludzi? Ponieważ z nimi pracuję. Gdy są o coś oskarżani, to mówię do nich: opowiedzcie mi o tym. Tłumaczą mi wszystko i ja im wierzę. Powiedziałem im, jeśli mnie okłamiecie, to dzień później już mnie tutaj nie ma. Nie będzie mnie i nie będę już waszym przyjacielem. Od pierwszego dnia tutaj w 100% wierzę w was i dlatego też bronię tego klubu.